Witam serdecznie dzisiaj po południu będziemy sobie komentować dane makroekonomiczne, które się pojawią dokładnie za 10 minut. Będzie to seria ważnych publikacji makroekonomicznych. Rynek będzie mógł na nie reagować, więc szanowni inwestorzy, warto wiedzieć, w którą stronę te dane podążają, co nam mówią o gospodarce i oczywiście jakie mogą być tego konsekwencje, więc o tym dzisiaj będziemy mówić na naszej transmisji. I przypominam, szanowni inwestorzy, że na kanale nie ma żadnych rekomendacji, to są tylko i wyłącznie nasze opinie. To, co robicie na własnych rachunkach, robicie na własną odpowiedzialność. Moim zdaniem to jest bardzo, bardzo czytelne, powinno być i zrozumiałe dla każdego. Motto kanału to subiektywny punkt widzenia, więc na samym początku ja trochę powiem własnego punktu widzenia na temat rynków finansowych. Później będzie sesja Q&A, wy będziecie mogli się wypowiedzieć. A w tle jest nasza ankieta z bardzo prostym pytaniem, czego się spodziewasz dzisiaj na indeksie Standard & Poor's sesji wzrostowej, spadkowej czy sesji bez zmian. Zachęcam do tego, żeby tworzyć nasz wskaźnik nastroju, wskaźnik sentymentu rynkowego. I teraz kącik partnerski. Przypominam, partnerem odcinka jest Dom Maklerski XTB. Na dole w opisie i w komentarzu jest specjalny, nowy, świeży, bardzo interesujący materiał o tym, jak reagować z XTB, czyli jak zachować się podczas dużej zmienności na rynkach finansowych. Ta zmienność może się pojawić na samym początku lipca, gdy Donald Trump będzie decydował o tym, co dalej zrobić z rynkami finansowymi, o tym, co zrobić z taryfami celnymi. Zmienność może się pojawić, ale prędzej czy później na pewno znowu pojawi się jakieś wydarzenie, które będzie trzeba dyskontować w taki sposób. Dlatego też warto się z tym materiałem o reagowaniu, warto się z nim zaznajomić, bo on daje nam narzędzia po to, żeby zredukować ryzyko porażki, a zwiększyć szanse na sukces w takich sytuacjach, więc naprawdę serdecznie zapraszam oraz do wszystkich innych odcinków, materiałów edukacyjnych, które są tam podlinkowane na dole w opisie i w komentarzu. Przypominam, że zbliża się drugie półrocze. Dla części inwestorów może być to dobry moment do wystartowania z inwestowaniem bez podatku Belki, czyli z IKE, IKE w XTB. Jak inwestować bez podatku od zysków kapitałowych. Na dole w opisie i w komentarzu jest wszystko. I oczywiście bardzo proszę, jeżeli będziecie się rejestrować, to z kodem AMU macie też dodatkowo kurs dla początkujących inwestorów, za co serdecznie zapraszam i dziękuję za każde wprowadzenie tego kodu AMU. Dzięki temu kanał się szybciej rozwija. To, szanowni inwestorzy, szybki przegląd tych danych makroekonomicznych, które mają się wkrótce pojawić. Dzisiaj przed sesją amerykańską tak naprawdę nie pojawiły się żadne ważniejsze dane makroekonomiczne, na które warto zwrócić uwagę. No a my za chwilę poznamy dane dotyczące deflatora PKB, dynamiki wzrostu PKB w pierwszym kwartale. To są dane już finalne, więc nie powinny mieć większego znaczenia dla rynków finansowych. Prognoza to jest za pierwszy kwartał minus 0,2. Zobaczymy, jak ostatecznie rynek jaką wartość dostanie. Plus, szanowni inwestorzy, będziemy mieć także zamówienia na dobra trwałego użytku. W maju wzrost w miesiąc do miesiąca plus 6,8. No i przede wszystkim najciekawszy moim zdaniem to wnioski o zasiłek dla bezrobotnych, czyli tak zwane joblessy, 247 tysięcy. Jeżeli będziemy mieć kolejne wskazanie, gdzie wskaźnik idzie do góry, a przypominam, gdyby tak się stało, to byłby to czwarty pod rząd miesiąc, znaczy tydzień, gdzie te pokazały wzrost wskaźnika, no to oczywiście byłaby to bardzo zła wiadomość i sygnał, że coś negatywnego zaczyna się faktycznie dziać w amerykańskiej gospodarce. No i jeżeli jesteśmy bykami na rynkach finansowych, to moim zdaniem powinniśmy się cieszyć, trzymać kciuki, bądź też pomodlić się o to, żeby dane były jak najsłabsze, ponieważ im słabsze dane, tym bardziej optymistycznie powinien zareagować rynek długu. Za rynkiem długu powinien iść amerykański dolar. Zwiększenie oczekiwań co do głębokości obniżek stóp procentowych na chwilę obecną 90% szansy, że we wrześniu będzie cięcie o 25 punktów bazowych. Jeżeli się pojawi, to w takiej sytuacji byłby to pretekst do tego, żeby raczej kupować ryzyko. Ja bym się spodziewał wzrostów euro-dolara, wzrostu aktywów związanych z ryzykiem, plus oczywiście w takiej sytuacji apetytu na ryzyko i wzrostów indeksów giełdowych, ponieważ te czynniki związane z geopolityką, zamieszanie związane z cłami byłoby pretekstem, byłoby wykorzystane jako pretekst do tego, by w taki sposób obarczać winą to, co się wydarzyło, dzieje na amerykańskim rynku pracy, więc politycy mogliby szybko doprowadzić do odwrócenia tych negatywnych tendencji, jeżeli dane będą słabsze. No i w takiej sytuacji oczywiście moim zdaniem rynek interpretowałby te dane właśnie w ten optymistyczny sposób i myślę, że w sytuacji, kiedy dane będą lepsze nawet niż chce konsensus rynkowy na poziomie 247 tysięcy, no to w takiej sytuacji też moim zdaniem optymizm powinien się pojawić, bo w takiej sytuacji byłoby to wskazanie, że mamy cały czas do czynienia z optymizmem w gospodarce i nic złego się tak naprawdę rzeczywiście nie dzieje. Przypominam, cotygodniowy raport z amerykańskiego rynku pracy pokazuje najbardziej bieżącą sytuację w amerykańskiej gospodarce, więc jednoznacznie sygnalizuje on, gdzie się znajduje trajektoria gospodarcza i w którą stronę podąża amerykańska gospodarka, więc obserwujmy te dane i myślę, że jeżeli chcemy wzrostów indeksów giełdowych, to lepsze byłyby dane gorsze od prognoz niż lepsze, ale nawet lepsze dane, czyli niższe od prognoz, też powinny być dobre. Więc moim zdaniem jest 75% prawdopodobieństwa, że po tych dzisiejszych danych indeksy giełdowe i rynek ryzyka będzie dalej rosnąć, a nie będzie spadać, ponieważ indeksy giełdowe dyskontują teraz przede wszystkim to, co się wydarzyło w geopolityce, czyli zatrzymanie konfliktu zbrojnego na Bliskim Wschodzie. Amerykanie Pokazują swoją sprawczość. To jest moim zdaniem bardzo istotne dla rynku finansowego. No a my później będziemy musieli się do tego odnieść. Zobaczymy, jak rynki na to zareagują. Jesteśmy na dobrej drodze, żeby przetestować maksima wszechczasów, żeby tworzyć nowe maksima wszechczasów. No i teraz czas oczywiście na wykresy i rzućmy okiem na samym początku na punkty odniesienia rynkowe, punkty odniesienia, które każdy może śledzić, czyli przede wszystkim euro-dolar. Rynek będzie nam tutaj sygnalizował, jeżeli będzie się utrzymywał nad poziomem 1,17, że tendencja wzrostowa powinna cały czas trwać, że tendencja na kierunku 18,15 to jest scenariusz bazowy, więc na chwilę obecną poziom 1,17 moim zdaniem to jest punkt odniesienia. Drugi rynek to są oczywiście amerykańskie obligacje, które jeżeli ceny rosną, to rentowności spadają. I na tych poziomach 111,75 to jest to 90% prawdopodobieństwo, że we wrześniu będzie obniżka stóp procentowych 25 punktów bazowych, więc jeżeli zobaczymy podanych za 3 minuty dalsze wzrosty, to będzie to sygnał, że to prawdopodobieństwo dalej się zwiększa, a spadki to oczywiście, że te prawdopodobieństwo się zmniejsza. Wtedy będzie pretekst do umocnienia amerykańskiej waluty. Dopiero kolejny rynek to są indeksy giełdowe w Stanach Zjednoczonych na kontraktach terminowych. Raczej mamy wzrosty, cały czas rynek sygnalizuje optymizm. Kolejny rynek Bitcoin, gdzie mamy zatrzymanie, ale cały czas nad poziomem 107 tysięcy. Myślę, że ten poziom 107 tysięcy jest punktem odniesienia przed danymi makro. I w dalszej kolejności rynek złota i w tym wypadku wszystko, co poniżej 3330 to prospadkowo. Powyżej tego poziomu delikatnie na korzyść popytu na kontynuację wzrostów tego metalu szlachetnego. No i proszę zwrócić uwagę, co się dzieje na miedzi, o tym będziemy za chwilę mówić. Piękne dalsze wzrosty, które też sprzyjają optymizmowi na popycie na ryzyko, plus oczywiście ropa naftowa w okolicach 65 tłumi zmienność i czekamy na kolejny impuls, albo spadkowy, albo wzrostowy. Jeżeli będą spadki, będzie to fantastyczna wiadomość dla popytu na ryzyko. Dalsze wzrosty to czynnik mogący dać nam spadki indeksów giełdowych. I przypominam, te zachowanie eurodolara przełożyło się na gwałtowne umocnienie polskiego złotego, zwłaszcza względem amerykańskiego dolara. 3,61 to są minima, które ostatnio zaobserwowaliśmy. Na eurozłotym też widzimy presję na rzecz umocnienia polskiego złotego, więc nie dziwmy się, że mamy ładną sesję wzrostową w Warszawie. Jeżeli eurodolar pójdzie dalej do góry po danych, no to moim zdaniem możemy być dzisiaj świadkami fantastycznej końcówki sesji na mocnym wyciąganiu indeksów giełdowych na poziomy zbliżone do maksimów. I moim zdaniem jest to scenariusz bazowy, chociaż relatywnie cały czas widać słabość europejskich parkietów, także oczywiście na DAX-ie. DAX nie chce nawet zaatakować tych ostatnich maksimów, a to moim zdaniem jest sygnał naprawdę ostrzegawczy, że coś w Europie negatywnego teraz jest wyceniane przez rynek finansowy.
Więc tak to, szanowni inwestorzy, wygląda. Za chwilę przypominam dane makroekonomiczne i będziemy sobie je dyskontować, będziemy je obserwować. No i jeszcze raz przypomnę, moim zdaniem 75% jest prawdopodobieństwa, że bez względu na to, jakie będą dane, będą one odczytane optymistycznie, a nie pozytywne przez rynek, ale lepiej by było, gdyby dane były troszeczkę gorsze od konsensusu rynkowego, wtedy pretekst do obniżania stóp procentowych powinien być jak największy. No i zostańmy na rentownościach amerykańskich obligacji, które nam najlepiej wskażą, gdzie idziemy, w którą stronę rynek się porusza. To, szanowni inwestorzy, dane powinny się już za chwilę pojawić i zobaczymy, gdzie jesteśmy. To tak, dobra, zmiana zamówienia na dobra trwałego użytku fantastyczne 16,4, prognoza 6,8. No bardzo dobre dane makroekonomiczne. Przypominam, są to dobra, których trwałość przekracza 3 lata, więc rynek ma pretekst do tego, żeby je zinterpretować optymistycznie, pozytywnie i żeby w taki sposób, no żeby oddalić tą perspektywę negatywnych reakcji gospodarki. Więc za chwilę zobaczymy, czy rynek rzeczywiście do tego tak podejdzie. Po drodze dzisiaj były też oczywiście dane były też informacje z geopolityki, ale tak naprawdę niewiele się tutaj zmieniło. No i PKB zannualizowane, kolejna publikacja minus pół, troszeczkę gorzej niż chciał konsensus rynkowy, ale przypominam, to są dane historyczne, więc tak naprawdę nie powinny mieć większego wpływu na rynki finansowe, ponieważ no, to jest już historia, to jest już w cenach, to zostało zdyskontowane tym ruchem, który miał miejsce na początku kwietnia. Dane są słabsze, deflator PKB, jeszcze dodatkowo alternatywna miara inflacyjna, która nam też ładnie pokazuje, gdzie jest trajektoria inflacyjna. Ta alternatywna miara inflacji oczywiście to jest czynnik, który powinien dać pretekst rynkowi akcyjnemu. No i szanowni inwestorzy, będziemy jeszcze czekać na dane z amerykańskiego rynku pracy. Na razie przynajmniej ja ich jeszcze nie widzę. Może ktoś je widzi, ale ja jeszcze ich nie widzę.
Na razie przypominam, prognoza 247 tysięcy. I jak widzimy tutaj w tle, o mam 236 tysięcy, czyli dane nie potwierdzają negatywnych tendencji amerykańskiej gospodarki. Stąd też widzimy delikatne spadki cen amerykańskich obligacji. No myślę, że na chwilę obecną rynek jakoś tak mocno nie zweryfikuje tych oczekiwań co do głębokości stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. No ale jednak reakcja jest spadkowa. No i ten euro-dolar zobaczymy, czy obroni poziom 1,17. Jeżeli się obroni ten poziom, to będzie duża szansa na to, że będzie mocny apetyt na ryzyko praktycznie na wszystkich klasach aktywów na całym świecie. Ja bym oczekiwał, że właśnie tak się stanie. Dlatego też 1,17 to jest kluczowy poziom. Im wyżej zamknięcie dzisiejszego dnia, im będą dalsze wzrosty, tym oczywiście rynek bardziej będzie widział, że ta tendencja przeciwko amerykańskiej walucie cały czas trwa, a przypominam, wykres dzienny daje nam wskazówkę, że okolice 18,15, 1,1815 to może być miejsce, gdzie będziemy obserwować, co się dalej wydarzy, bo tutaj jest górne ograniczenie takiego trzyletniego kanału wzrostowego i może dopiero za figurę wyżej być miejsce do jakiegoś spadkowego odbicia, no ale zobaczymy, czy tam w ogóle dojdziemy. Na razie jesteśmy w okolicach 1,17 na euro-dolarze i jest generalny spokój. To jeszcze szybki przegląd przez rynki, przez inne klasy aktywów. Na co warto jeszcze zwrócić uwagę. Na Bitcoinie generalnie negatywna reakcja. Ja bardzo lubię teraz to, co się dzieje na miedzi. Ta tendencja wzrostowa jest na bardzo, bardzo, bardzo silna. I indeksy giełdowe delikatny też minusik, czyli naprawdę rynek chciał, żeby dane były słabe. Zwłaszcza te cotygodniowe raporty z rynku pracy. Gdyby były słabsze, mielibyśmy euforię na otwarciu w Stanach Zjednoczonych. No ale delikatnie kontrakty terminowe schodzą. No i zobaczymy, gdzie tak naprawdę nas to wszystko za chwilę doprowadzi. Dobra, to dane idą za zachowaniem, znaczy rynki idą za zachowaniem amerykańskich obligacji. No a my będziemy za chwilę przechodzić do pytań i odpowiedzi. Przypominam, w tle jest nasza ankieta z prostym pytaniem, czy dzisiaj na indeksie Standard & Poor's będzie sesja wzrostowa, spadkowa, czy bez zmian. I już ponad 200 głosów, im więcej, tym lepiej. Dobra, to pytania i odpowiedzi. Witam wszystkich, witam apartament, witam Edwardzie. Coś znowu się dzieje z dźwiękiem, mam nadzieję, już wszystko dobrze.
Pan Ashton się pyta, czy już jesteście w shortach na indeksie WIG20 chyba? Dobra. Czy używam Sierry? Nie używam takich programów, nie używam. Ok. Dobra, jutro chyba opcje na Bitcoinie wygasają. Pan apartament mówi, wygasają miesięcznie, więc zmienność może być. Dobra, dzięki apartament. Ok. Wzrost gospodarczy w Chinach podniesiony z 4,7 na 5, pan Oktawiusz. Dobra, dzięki. Goldman, zmiana wajchy, prognoza 10,5 tysiąca na miedzi w sierpniu, wcześniej było niedźwiedzio 9100. Tak, panie Oktawiuszu, no Goldman chyba widzi wzrosty. Pan Tadzik, 3 frank jen będzie jeszcze wyciskał do góry, czy już szczyt za nami? Nie wiem, oczywiście nie wiem, panie Tadziku, ale ja bym się spodziewał raczej umocnienia jena japońskiego niż spadków, no ale się zobaczy. Jeśli nie było Sell in May, jak statystycznie przeważnie wyglądają rynki? No panie Andrzeju, przypominam, że moim zdaniem jest mała szansa, że w tym roku takie zjawisko wystąpi, ponieważ statystyka mówi wręcz coś odwrotnego, że w sytuacji, kiedy mamy tak dynamiczne wzrosty przekraczające 20% w ujęciu dwumiesięcznym, no to jest to zapowiedź dalszych wzrostów i potencjału wzrostowego szacowanego nawet na 30% na Wall Street w perspektywie następnych 12 miesięcy, więc ja się nie dziwię, że indeksy giełdowe rosną, że prawdopodobnie nawet jak będą jakieś chwilowe zawirowania w lipcu, to też będzie więcej chętnych do kupowania delikatnie przecenionych akcji niż do sprzedawania. No po prostu rynek dyskontuje, że będzie wzrost gospodarczy w drugiej połowie tego roku i na początku przyszłego. I moim zdaniem to jest główny motyw zachowania rynków na chwilę obecną. Dobra. Dobra. Kolejne pytanie. Miedź idzie dalej w górę. Tak jest, tak jest. Koniec dobrego kwartału. Czy to niedobry powód, żeby zrealizować trochę zysków? Dla części inwestorów pewnie tak, ale przypominam, inwestorzy szanowni, że na indeksach giełdowych w Stanach Zjednoczonych sytuacja jest teraz bardzo, bardzo klarowna. Dlaczego? Ponieważ powstały fantastyczne punkty odniesienia w postaci tych luk wzrostowych sprzed 2 dni. Na wykresie dziennym na Standard & Poor's, jak i na Nasdaqu te luki wzrostowe to jest teraz fantastyczny punkt odniesienia. Jeżeli rynek zacznie spadać, zacznie być spekulacja na podwójny szczyt, to zamknięcie tych luk będzie jednoznacznym sygnałem, że taka korekta się rozpoczyna i trzeba będzie momentalnie zmienić nastawienie na prospadkowe. No ale do czasu, kiedy te luki się bronią, to scenariusze optymistyczne prowzrostowe są faworyzowane zdecydowanie. Ja daję 70 do 30, że będzie przejście tych poziomów ekstremalnych, że będą dalsze wzrosty, że być może Po 9 lipca, jak już troszeczkę się rynek wyszumi, to ta tendencja cały czas będzie kontynuowana. Może coś w sierpniu negatywnego we wrześniu się wydarzy. Taka jest cykliczność, że wtedy indeksy giełdowe delikatnie się ochładzają, ale będzie to moim zdaniem oznaczało, że cały rok będzie pozytywnie zaliczony dla giełd papierów wartościowych. Myślę, że rynek tak to właśnie teraz wycenia, a nawet te dane, które dzisiaj poznaliśmy, czyli cotygodniowy raport z rynku pracy na poziomie 236 tysięcy, to sygnalizuje, że naprawdę wzrost gospodarczy cały czas ma się dobrze i że nie powinniśmy się obawiać, a to też jest paliwo do wzrostów apetytu na ryzyko, a nie jakiś sygnał pesymistyczny. To ceny zaczynają iść do góry amerykańskich obligacji, więc jakiś popyt na ryzyko powinien się pojawić. No, Bitcoin broni 107, euro, dolar 101,17. No zobaczcie, szanowni inwestorzy, jak to pięknie teraz działa, jak ładnie teraz obligacja amerykańska kreuje tendencje na rynkach finansowych. No, moim zdaniem to właśnie na amerykańską obligację dzisiaj powinniśmy patrzeć, no bo tam dzieje się też bardzo, bardzo dużo. Generalna konsolidacja była tutaj na tych obligacjach. Widzimy tutaj okres, z którego dopiero teraz się wybijamy, a tendencja, która jest widoczna wzrostów rentowności, przepraszam, spadków ceny, wzrostów cen, spadków rentowności sprzyja apetytowi na ryzyko, więc cieszmy się, że tak teraz jest. Dobra. Walczymy, panie Alc, żeby tak znowu było. Podobno akcje USA są drogie. No generalnie droższe niż w Europie. Tak jest. Czy spodziewał się korekty lipiec, sierpień? Jeżeli jakaś korekta, jakieś zatrzymanie, to sierpień, wrzesień tradycyjnie. O tym było przed chwilą. Co z tą miedzią? Piękne wybicie. W końcu coś się dzieje i wygląda to optymistycznie. Co sądzę o złocie? Czy będzie zjazd w dół? Moim zdaniem, jeżeli na początku lipca pojawią się informacje deeskalujące, że są porozumienia Stanów z poszczególnymi krajami albo zostanie znowu odsunięty w czasie moment wprowadzenia tych taryf celnych, to sygnał deeskalujący powinien doprowadzić do spadków ceny złota. Było o tym wczoraj. Ja się spodziewam w trzecim kwartale ruchu w kierunku 3000 dolarów, ale generalnie korekty o charakterystyce delikatnie prospadkowej, ale w długim terminie cały czas prowzrostowo. Wczoraj były materiały na ten temat, zachęcam do ich prześledzenia. Pan Marcin otworzył shorty. No dobra, ok. Kiedy dolar odbije? No przypominam i footballer, że dla mnie poziom 3,63 to jest kluczowy poziom, super ważny. Dlaczego? Jeszcze raz wykres, ale przede wszystkim wykres polskiego złotego do amerykańskiego dolara. No i w okolicach I w okolicach 3,63 dokładnie teraz, gdzie jesteśmy, przebiega średnia 200-sesyjna. I tutaj powinien rynek wkrótce decydować, ale tak naprawdę zadecyduje eurodolar, a ten eurodolar ma opory w okolicach 1,1815, więc ja bym nie był zdziwiony, gdyby rynek nawet przetestował okolice 3,60 i tam byśmy oczekiwali na to, co się wydarzy na eurodolarze. Jeżeli eurodolar z okolicy 1,1815 wykona jakąś korektę spadkową, no to powinna być korekta także na rynku dolar do złotego, więc jeszcze moim zdaniem jest przestrzeń do umocnienia polskiego złotego względem dolara, nawet w krótkim terminie, ale o wszystkim zadecyduje i tak euro-dolar. Przypominam ten wykres jeszcze raz. No mamy ponad figurę jeszcze miejsca do swobodnego wzrostu, zanim ten kanał nie będzie przetestowany. Dobra. Co sądzi, że dolar będzie nadal spadał? Tak, myślę, że dolar generalnie podczas całej kadencji Donalda Trumpa powinien być pod presją przeciwko walucie. Ja bym się spodziewał, że za 3-4 lata euro-dolar będzie na poziomie 1,50, 1,60. Dolar najtańszy od 5 lat, chyba warto się załadować. Pani Julia pyta, moim zdaniem nie, będzie jeszcze taniej. Czy dolar wróci jeszcze do... Pewnie kiedyś wróci. Kiedyś pewnie jeszcze wróci, bo na razie każde info tak działa przeciwko dolarowi. Tak jest, panie Wojtku. Każda informacja ze Stanów działa przeciwko dolarowi. Wczoraj dałem predykcję 2800 na WIG-u i mamy. Co dalej? Dla mnie dalsze wzrosty. 17-letni kanał spadkowy eurodolarze na tygodniówce wybity. Coś pięknego dla naszej giełdy. Pierwszy opór widzę na 1,25. Pan Alex przebija. Dobra, super Alex. Mam nadzieję, że to się spełni. Tak byłaby to wtedy wyśmienita informacja dla polskiej giełdy z potencjałem na mocne, bardzo mocne dalsze wzrosty. Jaki jest obecnie konsensus rynkowy dla kursu dolar-złoty na najbliższy kwartał i do końca tego roku? Generalnie jesteśmy oddaleni od poziomów tych takich mediany rynkowej. Inwestorzy spodziewają się, że po prostu te okolice 3,70 będą utrzymane. Czy Trump da radę odwołać Powella przed końcem tej kadencji? Moim zdaniem nie. To jest tylko bicie piany po to, żeby dolara osłabiać. No a myślę, że od zakończenia letnich wakacji pojawi się już giełda, już taka ostateczna giełda nazwisk, kto zostanie nowym prezesem Fedu. No i myślę, że będzie to bardzo mocny gołąb, czyli będzie zwolennik mocnych obniżek stóp procentowych, a to też dodatkowo będzie zachęcać do osłabiania amerykańskiej waluty. Może zatrudnienie ok, ale czy GDP to nie sygnał do obniżki? Panie Sławku, przypominam, to jest historia, to już jest nawet prehistoria giełdowa. Rynek już się tym nie przejmuje, bo to są dane dwukrotnie zweryfikowane, więc absolutnie nie mają żadnego znaczenia. Dopiero za miesiąc, kiedy będziemy mieć flash, wstępne dane za drugi kwartał, te dane będą miały znaczenie, bo nie są jeszcze uwzględnione w cenach, ale te dzisiejsze to jest absolutna giełdowa prehistoria i tym się nikt nie przejmuje. Bitcoin to nie ryzyko, tylko alty to ryzyko. Dobra, dzięki Pyzdra. Mówi Pan o przywożeniu gospodarczym. Ja widzę w Polsce spowolnienie i to spore.
Dobra, dzięki Clay UK, dobra, dzięki za Twoją opinię. Czy po RGR-ze na AK się szykują spadki? Moim zdaniem szykują się dalsze wzrosty, panie Krzysztofie, ale skoro jesteśmy przy surowcach, to spójrzmy na to, co tam się dzieje, czyli na srebro. Na srebro i na srebrze raczej wygląda to niezwykle optymistycznie, pozytywnie na kierunku 40-41 dolarów, ale też chciałbym zwrócić uwagę na, szanowni inwestorzy, ten wykres. Ja aż się prosi o to, żeby zrobić specjalny materiał z tym, żeby na miniaturce była wielka, być może wieczorem zrobimy taką miniaturkę, że powstała wielka 14-letnia czy tam kilkunastoletnia formacja podwójne dno na platynie i mamy wybicie nad linię szyi. Jeżeli to się utrzyma, do jutrzejszego dnia, jeżeli to się utrzyma na świecy miesięcznej, którą kończymy w poniedziałek, no to naprawdę będzie wielka zachęta do tego, żebyśmy przeżyli kontynuację wielkiej, wspaniałej hossy na platynie. Jako że jest to rynek bardzo mało płynny, to więc nie potrzeba dużego kapitału, żeby wyciągnąć ten rynek na super ciekawe, abstrakcyjne nawet poziomy. Więc obserwujmy platynę, tam mamy podwójne dno o wieloletniej historii. No i aż się prosi ku temu, żeby poszedł impuls wzrostowy o kolejny nawet 1000 dolarów, bo opory no naprawdę są ustanowione bardzo, bardzo mocno, wysoko w okolicach 1800-2000 dolarów, więc przestrzeń jak najbardziej cały czas jest. Dobra, kto wybiera prezesa Fedu? No, chyba wskazuje go prezydent, nie jestem tego pewny, ale chyba go wskazuje prezydent, a później Senat czy Kongres musi go zatwierdzić. Kurs dolara zjada nasze zyski, jak żyć? Czy można się zabezpieczyć? Co z Etherem? Wzrosty długoterminowe. Ja bym się spodziewał, że rzeczywiście w perspektywie końcówki tego roku Ether oraz inne kryptowaluty powinny powielać to, co się dzieje na Bitcoinie, ale na razie widać po prostu słabość innych rynków poza Bitcoinem, więc tak naprawdę to jest hossa Bitcoina, a nie innych kryptowalut, chociaż kto wie, zobaczymy jak będzie. Kiedy dolar będzie po 5 zł? Może kiedyś będzie, ale ja bym się nie spodziewał tego w perspektywie następnych 12 miesięcy. Dobra. Ok, widzę, że nie ma więcej pytań, to będziemy kończyć nasze spotkanie. Przypominam, dzisiaj o 22 kolejne nasze wejście. No i szanowni inwestorzy, nasza ankieta, ponad 300 głosów z prostym pytaniem, czego się spodziewacie dzisiaj na indeksie Standard & Poor's i wygrała opcja wzrostowa 60%, 31% na spadki, 7%, że będzie bez zmian, 333 głosy, super dużo, więc wiarygodność rośnie takiej ankiety, więc społeczność jest nastawiona optymistycznie, ale nie ma jakiegoś hura optymizmu, to jest dobra wiadomość.
To szanowni inwestorzy tyle. Przypominam jeszcze kącik partnerski na koniec. Dom Maklerski XTB jest partnerem odcinka. Na dole jest specjalny materiał o reagowaniu z XTB, jak się przygotować na takie wydarzenia, jakie mają miejsce od czasu do czasu, czyli podwyższonej zmienności, z czego korzystać, z czego nie korzystać, jak się zabezpieczyć, na co warto patrzeć. Na dole w opisie i w komentarzu jest ten materiał i zachęcam do wszystkich innych materiałów edukacyjnych, które tam są podlinkowane na dole w opisie i w komentarzu. No i bardzo proszę, jeżeli będziecie się rejestrować, to z kodem AMU macie też kurs dla początkujących inwestorów, więc moim zdaniem zdecydowanie warto. To dzięki za spotkanie, trzymajcie się, dużej dodatniej stopy zwrotu. Jestem ciekawy, co nam przyniesie dzisiejsza sesja. Ja osobiście dzisiaj ściśle monitoruję te luki spadkowe, przepraszam, luki wzrostowe, które powstały w tym tygodniu, jeżeli będzie realizowany scenariusz prospadkowy, ale moim zdaniem jest tylko 30% szansy, że rzeczywiście tak będzie. To do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!